Witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku przeczytamy sobie dziennik z Księżycowej Przystani. Szczegółowy rejestr podróżnych zaobserwowanych we wsi Księżycowa Przystań. Spustoszona wioska to jest właśnie ta wieś. A przynajmniej tam znaleźliśmy ten dziennik. Liczne stronice tej księgi zapełnione są spostrzeżeniami, notatkami o odwiedzających i mieszkańcach wioski. Zerkasz na końcowe strony. 26 Eleasis. Oliver Suncz, kupiec, przybywa do Księżycowej Przystani. Opuszcza ją następnego dnia Kalisyta. 7 Elaine. Nieznajomy, imię nieznane, przejazdem, nietajanin, w nawiasie Raszemita. 14 Marpenot. Trzech mężczyzn w czarnych pancerzach, przejazdem, nietajanie. Drugi Uktar, Haket, czeladnik, przejazdem, nietajanin. 30 Uktar. Najazd, żołnierze w czarnych pancerzach spowodowali nieco zniszczeń, nietajanie, ale niebezpieczni. 14 Nocal. Klejnot klucz do księgi zaginął. Chowaniec ma pilnować mojego czeladnika. 14 Nocal, Synge, przejazdem, bez zatrzymywania się. 15 Nocal, chowaniec melduje, że czeladnik zniknął w pobliżu studni. Będę obserwować. 18 Nocal, najazd, ci sami żołnierze co wcześniej. Pojmali mieszkańców. 20 Nocal, dym na horyzoncie. Najazd? Jak się pewnie domyślacie, jest to dziennik byłego właściciela Necromancy of Tai. Jest tu wspomniany jego chowaniec i uczeń. No i właśnie to, że zaginął klucz do księgi. I to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym.